I oby Państwu tego chleba nigdy nie zabrakło. Wszystkiego dobrego, drodzy Państwo. Najpiękniejszy wieniec, bo wszystkie są cudnej urody. Wieniec, który wygra, będzie prezentował naszą gminę na dożynkach gminnych, nie gminnych, przepraszam, wojewódzkich, wojewódzkich, gminne mamy.
I chciałbym też za to Wam podziękować, że jesteście takie piękne i cudowne i gotowe zawsze do dyspozycji nie mojej, ale mieszkańców. I dlatego chciałbym wręczyć Wam dyplomy i, drobne, i drobną kopertę. Chociaż nie wolno tych kopert dawać, pamiętajcie, ale one sobie na to zasłużyły. Dzisiaj ksiądz proboszcz zbierał tacę i nazbierał, a wójt ją wręczy. No. Także brawa, proszę brawami tutaj, bo macie okazję pójść tam na stoiska i, i naprawdę posmakujcie, to coś wspaniałego jest. Wyróżnienie. Wieniec numer osiem, Radomek. Zapraszamy. Kolejne wyróżnienie. Wieniec numer piętnaście, Tynwałd. Trzecie miejsce. Pewnie te sołectwo może się nie spodziewało. Wieniec numer jedenaście, Skarszewo. Zapraszamy Państwa. Mam nadzieję, że robiony, a nie kupiony, jak te tabliczki są. Drugie miejsce. Wieniec numer sześć, Laseczno. Tam też jest odpowiednia koperta i to trochę ciężejsza. Z nagrodami jeszcze. Tam są nagrody jeszcze takie. E, proszę Państwa, jak sądzicie, który wieniec o jakim numerze zwyciężył? Który? Tak, tak szczerze, popatrzcie, bo on będzie reprezentował gminę na, na, na konkursie wojewódzkim. jedenaście już był. Nie wiem, to chyba się komisja pomyliła. Wieniec numer siedemnaście. Ząbrowo. To jest ten wieniec, który będzie reprezentował gminę. Proszę bardzo. Dajcie ten koszyk. Chyba dzieci nie zjadły. Bawcie się wszyscy, za chwilę występy. Gratuluję.
Naprawdę wszystkim za to pomoc, którzy pomagali, bardzo wszystkim dziękuję.
Dziękujemy ślicznie.
Hej, chłopaczku, hej, dzieweczko, stuka słonko w okieneczko i zaprasza na poletko, trzeba żytko brać. Nie ma już porannej rosy, w słońcu lśnią dorodne kłosy. Hej, chłopaczku, hej, dzieweczko, trzeba żytko brać. Hej, raz, raz, dwa, trzy, żytko, żytko zbieramy, już zagroda pełna zboża na dożynki czas. Hej, dwa, cztery, pięć, już zapasów pełna sień, by nikomu w naszym domu nie zabrakło chleba.
A Państwo pomogą nam brawo bić w tym czasie.